Siemanko, siemanko. Dzisiaj pokażemy sobie trzy sztuczki, którymi bardzo łatwo można wyrolować obronę przeciwnika. Są to bardzo proste sztuczki, ale zauważyłem, że dosyć mało osób z nich korzysta podczas gry. Także odświeżymy sobie właśnie te trzy sposoby, jak przedostać się przez obronę przeciwnika w bardzo łatwy sposób. Pierwsza sztuczka to zwykła ruletka. Ruletka jest bardzo skuteczna, zwłaszcza już gdy dochodzimy do pola karnego przeciwnika i chcemy się przedostać przez tego ostatniego obrońcę, który stoi na naszej drodze i blokuje nam dojście do bramki. Wystarczy wtedy zrobić taką ruletkę. Jest ona bardzo skuteczna, zwłaszcza zawodnikami, którzy mają większe gabaryty, gdyż podczas robienia tej ruletki zawodnik jest praktycznie nie do zatrzymania, a nawet jeżeli się zatrzyma na jakimś obrońcy, to często go przepchnie. Także jest to jedna z tych bardzo prostych, aczkolwiek bardzo, bardzo skutecznych sztuczek. Żeby ją wykonać, wystarczy zrobić półokrąg, czyli 180 stopni prawą gałką od tyłu do przodu, w zależności oczywiście gdzie mamy plecy zawodnika, czyli od pleców do przodu taki ruch wykonujemy i w ten sposób możemy sobie wyklarować sytuację do oddania strzału. Druga sztuczka to rainbow, czyli przerzucenie piłki nad głową. W ten sposób również możemy łatwo przedostać się przez obrońcę, zwłaszcza jeżeli nie jest za wysoki, to nie doskoczy do tej piłki, ani nawet nie zareaguje. Często ci piłkarze w obronie w ogóle jakby nie wiedzą, jak się zachować przy rainbowle i w ten sposób równie dobrze i prosto możemy przedostać się właśnie przez tego ostatniego obrońcę i oddać strzał na bramkę. Żeby wykonać rainbow, wystarczy prawą gałką stuknąć w tył i przód. Oczywiście jeżeli idziemy w lewą stronę, to tyłem będzie prawo, a przodem będzie lewo. No i tak w zasadzie w każdym kierunku robimy od tyłu do przodu taki ruch prawą gałką i już w ten sposób wykonujemy rainbow. Trzecia sztuczka to tak zwany kierunkowy fake shot. Jest to bardzo skuteczna sztuczka, zwłaszcza w polu karnym, żeby gdzieś tam odskoczyć od obrońców. Zawodnik robiący tego fake shota dostaje taki lekki boost do szybkości, dlatego najlepiej to wychodzi właśnie zawodnikami, którzy są bardzo szybcy. Wtedy ten boost będzie po prostu większy. Żeby wykonać taką sztuczkę, wystarczy zrobić zwykły fake shot i prawą gałkę skierować o 90 stopni w prawą stronę bądź w lewą stronę, w zależności gdzie chcemy z tego triku wyjść. W ten sposób bardzo łatwo możemy ominąć obrońcę, który myśli, że będziemy już strzelać, a my po prostu skierujemy piłkę w inną stronę, aby oddać strzał z większą szansą na to, że dojdzie piłka do bramki i nie zostanie zablokowana. Także na dzisiaj to będą te trzy sposoby. Jeżeli Wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę, żebym wiedział, że takie filmy się Wam podobają i chcecie ich więcej. A na dzisiaj to będzie tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.